Droga, nie wiem, jak wyznać.
Cóż, córeczko miła, czy ty już drżąca od łożyńca proga chciałabyś uciec jak sarneczka?
Siła, złego mam donieść.
Co?
Ach, nie dasz wiary, ale Alina, ach, ta siostra młoda i tak kochana, jaka jej szkoda.
Co, córko?
Bo też psuła się bez miary, twoja to wina, że dziś...
Mów, bo skonam.
Lękam się mówić, może nie przekonam ślepej miłości matki przywiązania, lecz któż by myślał, że ta młoda łania ucieknie?
Córko, Alina?
Uciekła.
Gdzie? Jak? Z kim? Boże, matki się wyrzekła.
Ach, przewidziałam dawno, że tak będzie. Jakiś obdarty młokos chodził wszędzie za tą dziewczyną, szeptał jej do ucha. Napominałam, wiesz, jak ona słucha kazań od siostry i dziś z nim uciekła.
Wyrodne dziecko, więc idź aż do piekła. Nie pomyślałaś na te stare oczy, że będą płakać? Dobrze, bo nie będą płakać po tobie, bo matka ma samoczy, płód zamiast serca. Można serce krajać, to się kawałki węża znowu sprzeda, jak płótna kawał. Chciałabym ją łajać, przeklinać, dręczyć. Ot wiesz, że te oczy jak noże, o tak, wlepiłabym w łono jak noże, tylko bez tej łzy, co mroczy. Może byś ty mnie widziała szaloną, ale co płakać? Nie, nie, nie.
Mój Boże, tak zasmucić?
O, i tak zasmucić.
Zasmucić matkę starą?
O mój Boże, tak starą, ale ona może wrócić. Kto wie, nieprawdaż? Ona wrócić może? Jak, kied, jak sama kiedy siądzie przy oświatce nocą, pomyśli, gdzie matka, a już by serca nie miała, żeby też o matce nie pomyślała nigdy.
Idą drużby, słychać weselną muzykę.
Jak oni grają, smutnie i wesoło, ty teraz skarbem moim, daj mi czoło, niech pocałuję. Cóż to, jakaś plama, jak krew czerwona?
Krew?
To od maliny, może daj, zetrę.
Matko, zetrę sama.
Jeszcze jest.